Integracja środowiska, wymiana doświadczeń, dzielenie się wynikami badań i szukanie rozwiązań dla wyzwań, które odkrywa przed światem nauki metabolomika. Ponad stu dwudziestu naukowców z uczelni i instytutów badawczych z całej Polski, a także z zagranicy przyjechało do Olsztyna, by wziąć udział w konferencji Metabolomics Circle dwa tysiące dziewiętnaście.
Przyjechałem na tę konferencję, żeby poznać nowych ludzi, którzy działają na polu metabolomiki. Niedawno wróciłem z zagranicznego pobytu, gdzie też pracowałem na polu metabolomiki. Chciałbym poznać być może przyszłych partnerów do współpracy.
Metabolomika to wciąż bardzo młoda dziedzina nauki.
Próbuje określić, jakie niskocząsteczkowe związki występują w różnych systemach. I tu mamy na myśli roślinę, komórkę, tkankę, człowieka, zwierzę. Później próbuje się to skorelować z reakcjami czy z zachowaniem or-, tych organizmów.
Badania metabolomiczne realizują naukowcy pracujący w obszarze medycyny, farmacji, weterynarii, a także zajmujący się analizą żywności.
Ja w swojej pracy zawodowej zajmuję się substancjami perfluoroalkilowymi, dlatego będę mówić o skali zanieczyszczenia tymi substancjami wybranych produktów żywnościowych. I te badania prowadzone są z kolegami z Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie.
Najwięcej badań związanych z metabolomiką prowadzonych jest w obszarze medycyny. Naukowcy próbują dowieść, że pojawienie się w organizmie pewnych substancji określanych mianem metabolitów może świadczyć o występowaniu chorób, w tym chorób nowotworowych. Poznanie tych substancji może umożliwić diagnostykę i leczenie chorób na bardzo wczesnym etapie.
Obecnie jest to faza odkrywcza, czyli poszukujemy tych drobnych cząsteczek, które mogą pełnić taką rolę, o której wspomniałem. I jest to długa droga od wykrycia takich związków do ich zastosowania w praktyce klinicznej, bo niezbędna jest walidacja i opracowanie prostych i szybkich metod i też najlepiej tanich, które mogą później być wykorzystywane w diagnostyce klinicznej.
To była szósta odsłona cyklicznej konferencji Metabolomics Circle. Na spotkaniu w Olsztynie po raz pierwszy wprowadzono element paneli dyskusyjnych, na których omawiano sukcesy i problemy w zakresie badań metabolomicznych.
Jest pięć paneli dyskusyjnych, żeby pokazać, że istnieją jakieś problemy analityczne lub badawcze i pomiędzy ekspertami dyskusja, jak oni poszczególne problemy widzą.
Konferencja Metabolomics Circle dwa tysiące dziewiętnaście została zorganizowana przez Polskie Towarzystwo Metabolomiczne oraz Instytut Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.